Siema, tu Witek. W tym materiale rozpoczynam nową serię o nazwie WiHC od zera. Jest to nowa seria na naszym kanale, w której będziemy pokazać wam trzy nowe rzeczy, które dodaliśmy bądź dodamy na nasz nowy serwer W I H C kropka P L. Serdecznie was zapraszam do dodania do listy, ponieważ będzie się działo. Odnośnie rekrutacji zapraszam na Discorda PCode, kanał Rekrutacja WiHC. Tam macie wszystko napisane, co musicie zrobić. Otwieracie ticket, składacie podanie, czekacie na weryfikację. Tyle. Myślę, że każdy się może dostać, dlatego serdecznie zapraszam do spróbowania, ponieważ możecie się dostać z nami do administracji, prywatny czat i wiecie, takie sprawy. Dobra, to tyle. Zapraszam was do pierwszej nowości.
A więc tak, pierwszą rzeczą, jaką dodaliśmy na nasz serwer, to jest oczywiście logowanie. Logowanie premium, jak i non-premium dla graczy, którzy nie posiadają zakupionego Minecrafta. No i oczywiście też dodaliśmy kolejkę. Gracz z non-premium po wejściu na serwer będzie widział sobie coś takiego. Na mapie oczywiście jest kodzik captcha, który będzie musiał przepisać. Ci już przepisujemy na przykład to, to, to. Wpisujecie sobie hasło swoje, ja sobie wpiszę sobie takie. Po zarejestrowaniu do, jesteście dołączani do kolejki, wchodzicie na serwer. A więc tak, logowanie premium na naszym serwerze będzie wyglądało tak. Gracz z Minecraftem Premium wchodzi sobie na serwer, jest dołączany do kolejki, nie musi się rejestrować ani podawać hasła. Na naszym serwerze będzie dodany limit na I P kont. Nie będziecie mogli mieć sobie na przykład dwudziestu kont, tylko będą maksymalnie dwa. Niestety jest to spowodowane tym, że gracze sobie robią multikonta, no i wiadomo co jest. Dlatego na naszym serwerze będzie to zablokowane. Będzie możliwość oczywiście do nas się zgłoszenia po więcej I P, ale to będą tylko różne przypadki. Będziemy sobie weryfikować czymś takim. I na przykład ja nie mam blokady, ponieważ się nie rejestrowałem z dwóch innych kont. To tyle. Zapraszam was jutro. Siema.